Lindsay Lohan zaskakuje doskonala forma na mody w Nowym Jorku, zdjęcia. Był taki czas, gdy Lindsay Lohan wywoływała skandal za skandalem, a dużo częściej niż w nowych rolach mogliśmy je oglądać na policyjnych mugshotach. Nie sposób jednak nie zauważyć, że ostatnimi czasy aktorka wyraźnie wyszła na proste i w końcu myśli poważnie o swojej karierze. Całkiem niedawno wystąpiła w jednej z produkcji Netflixa, która wytrwale promowała na bankietach. Wydaje się więc, że dobra passa Lindsay Lohan trwa w najlepsze. Okazuje się, że równie dobrze radzi sobie jej rodzeństwo. Siostra Aliana i brat Dakota, którzy w czwartek byli gwiazdami pokazu Christiana Siriano w Nowym Jorku. Gościem specjalnym podczas tamtejszego tygodnia mody okazała się natomiast sama aktorka, która była w zaskakująco dobrej formie. Zobacz też, Lindsay Lohan zareczyła się. Moja miłość. Moje życie, foto. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Podczas pokazu Lindsay została usadzona w pierwszym rzędzie, a zza jej ramienia na zdjęciach wystawała mama Dina. Po tym, jak Ali i Cody przeszli już po wybiegu, dumna siostra pognała czym prędzej, żeby się z nimi zobaczyć. Oprócz rodzinnych ujęć uwieczniono też Lindsay na terenie wydarzenia, gdzie posylała fotoreporterom uśmiechy. Na tę okazję wybrała też specjalna stylizację, od której nie sposób było odwrócić wzrok. Zobaczcie, jak się prezentowała. Wygląda jak za czasów świetności.